Cześć, tutaj Magda Karwat-Marek. Witam Was w kolejnym odcinku mojego podcastu, czyli programu, w którym odwiedzam moich gości w ich mieszkaniach i domach, gdzie rozmawiamy o codzienności i o zwyczajnym życiu. A dzisiaj odwiedzę Kasię Pilitowską i Barta Sudera, restauratorów z Krakowa. Zresztą sami sobie wyobraźcie taką sytuację, jak z filmu trochę. Krakowski Kazimierz. Z jednego okna oni w swoim mieszkaniu widzą swój jeden bar, z drugiego w innej części domu swój drugi bar. Obydwa są bardzo popularne, oblegane wręcz. No a w środku domu oni, czyli dwie artystyczne, kolorowe dusze, z takim mieszkaniem, z którego po prostu aż się nie chciało wychodzić. No, sytuacja idealna, idealne życie z mojej perspektywy, ale właśnie o to też ich zapytam. Zresztą porozmawiamy też o ulubionych przedmiotach. Oni nazywają się żartobliwie szajsownikami, czyli takimi zbieraczami różnych rzeczy. Podpowiedzą, gdzie tego szukają, na jakie rzeczy zwracają uwagę, jak urządzić takie piękne, eklektyczne, wciągające wręcz <laughs> mieszkanie. Jestem jakoś dziwnie spokojna o to, że wy też się wciągniecie w ten dom i w tych ludzi, w te opowieści. Ten podcast będzie trochę nietypowy, to znaczy będzie on w formie reportażu. Dajcie koniecznie znać, jak się słucha. A ja na początek zapytałam Kasi i Barta, czy te przedmioty, które nas otaczają, czy to są prezenty.
Tak, tak. Nie, nie, proszę tam tego nie kłaść, proszę położyć tak jakoś, żeby to nie spadło. To jest ikona polskiego designu w muzeum. Leży w muzeum w Rzeczpospolitej w Warszawie.
I w jednym miejscu w pokoju stał bardzo dziwny przedmiot.
To jest popielniczka, dawniej się paliło w samolotach i to są popielniczki z klasy deluxe, bo były taka, nie była pierwsza klasa ileś, tylko to była taka klasa biznesowa dla biznesmenów w latach PRL-owskich.
Myślę, że to letniskowa jest albo biurowa.
Nie, nie, nie. One były na filmie gdzieś ktoś pokazywał, że były, chyba w tym muzeum właśnie Rzeczpospolitej.
Zakurzona.
I takie były popielniczki. Mnie to strasznie śmieszy, że wszystko było porcelanowe w tamtych czasach i ja nie wiem, tłukło się i znowu robili.
Ale tam jest fajna ryba. Na stole jest fajna ryba i
Interesowało mnie, skąd znalazł się u nich taki rzadki i cenny przedmiot.
Za 5 zł spod hali targowej, cena katalogowa 460 obecnie.
jest od pana Szkiełko, który przychodzi co środę do Humusi z różnymi szkiełkami.
Pan Szkiełko, starszy pan, który przychodzi z takimi torbiszczami i wyciąga takie wspaniałe rzeczy z gazet różnych.
Z gazety.
Jak wychodzi, to też się pyta, czy może wziąć jakieś gazety, żeby następne pakować.
Miałam wrażenie, że wszystkie przedmioty albo większość przedmiotów w ich mieszkaniu ma swoje bardzo ciekawe historie.
My bardzo niewiele rzeczy kupujemy w sklepach, w sensie do wystroju mieszkania. Zawsze lubimy kupić coś, co ma albo swoją historię, albo po prostu najzwyczajniej nam się podoba. Nie ma tutaj ikon designu. Znaczy może są dwie, czy tam może trzy, a może w tej chwili już cztery. Ale jest to coś, co nam się bardzo podoba i ten eklektyzm, który jest w tym domu, jest zamierzony. To znaczy to pomieszanie lat 70., 60., czy tam jakichś przedwojennych nawet rzeczy wynika z Mówiąc eufemistycznie, zbieractwo, a tak naprawdę czasami się nazywamy szajsownikami, czyli takimi osobami, które zbierają najnormalniej na świecie szajs, który potem odpowiednio jakoś wyeksponowany, czy też postawiony, coś mówi, ładnie wygląda. Natomiast ja strasznie lubię robić scenki rodzajowe i uważam, że na przykład, że kura rozmawia z rybą na stole, albo że do tego jest jakaś tam lampka i z pingwinem, tak, dokładnie.
Tak, i z pingwinem jeszcze.
Pingwin, czyli lampka też, no teraz już przeszła do takich ikonicznych lampek z PRL-u. Ma ksywkę pingwin, to jest tamta lampka na stole. Bardzo rzadko jest to, żeby występowała w takiej idealnej całości, jak my ją mamy. Przeważnie ten klosz, który jest szklany, jest stłuczony. Go po prostu nie ma. Reszta jest z blachy, więc się nie tłucze i od niedawna dopiero z nami mieszka pingwin i pingwin lubi rozmawiać z kurą. Kura stoi koło niego.
Kiedy rozmawiałam z Kasią i z Bartem, to wydawało mi się to wszystko takie proste. Oni mówili o tym z taką bardzo dużą lekkością, a przecież to nie jest takie oczywiste dla wszystkich ludzi, jak urządzić pięknie swoje wnętrze.
Mnie się wydaje, że ludzie dzielą się na chyba takie kilka rodzajów.
No tak.
To znaczy tacy, którzy wiedzą, co to jest Chanel i Dior i Versace, oraz na tych, którzy po prostu wchodzą i mają tak zwany golden touch i po prostu dotykają rzeczy, które nawet nie mają marki, ale są po prostu piękne same w sobie. Oraz ci, którzy wchodzą, szukają, grzebią i nigdy niczego nie znajdują.
Bo ani ta kura, ani ta ryba.
I wtedy dostają od nas te rzeczy piękne, no nie?
Ja kompletnie nie wiedziałem, co to jest, tylko po prostu popatrzyłem na to, zobaczyłem, że to jest stare szkło i stwierdziłem, to może być fajne. I dopiero później, bo Kasia też tą kurę przepuściła przez swoje ręce i ona poszła i ja wziąłem ją i przecież to pasuje do ptaszka, to ja ją kupuję.
Dalej.
Ile? 40 zł. Dobrze. Rybkę dopiero po jakimś czasie w ogóle Kasia zobaczyła, że to jest ryba, a flądra.
Flądra. Mhm.
I dopiero jeszcze później zaczęliśmy sprawdzać, czy to jest jakieś coś, w jakiejś książce ostatnio dopiero ją zobaczyliśmy, prawda?
Tak, bo mamy Polish Look, książka, która została wydana i która opisuje ceramikę polską lat 60. Znaczy wiedzieliśmy, że to jest albo z huty szkła Hortensja, albo jakaś, coś, co dotknęły ręce projektanta Drosta, ale nie wiedzieliśmy dokładnie, jaką ma wartość, bo po prostu bardzo nam się ta flądra spodobała. No i leży teraz na stole i okazuje się, że też jest unikatowa.
Na pierwszy rzut oka to jest tylko popielniczka z jakimiś tam plamami na dnie, a dopiero trzeba się wpatrzyć, że na obrzeżu pojawiają się oczy, które prześwitują przez tą rybę i To jest bardzo fajne. I że ma ogon też.
No bo trzeba wiedzieć, że flądra ma oczy tylko po jednej stronie, bo po drugiej niestety nie ma, bo musiałaby tym okiem orać o dno. To byłoby niewygodne dla tej flądry zdecydowanie. Ma cały czas zapieszczone oko jedno.
Zauważyłam, że w tych opowieściach Kasi i Barta cały czas pojawiają się jacyś ludzie. Ktoś coś powiedział, podrzucił, zobaczył, podpowiedział. I wydaje mi się, że oni po prostu muszą tych ludzi lubić.
Bardzo lubimy ludzi. To znaczy uważamy, że ludzie i historie stanowią od zawsze część naszego życia i zawsze mnóstwo ludzi przewijało się nie tylko przez nasze życie, ale właśnie przez ten dom. Mieliśmy taki okres, że robiliśmy tutaj prawie w każdą niedzielę śniadania, które zaczynały się o godzinie 12, a kończyły o 17. Przychodziły to jakieś dzikie tłumy czasami nieznanych nam osób i żeby było jeszcze śmieszniej, to nie tylko to były śniadania, które zaczynały się o godzinie 12, ale były to śniadania przebierane, więc wymyślaliśmy tematykę i część ludzi się nie wstydziła i przychodziła od razu przebrana z domu od siebie. Na przykład było kosmiczne śniadanie i trzeba było nawiązać do kosmosu, kosmonautów i tak dalej. A ponieważ wszyscy uwielbiamy lata 70., 80., więc staraliśmy się odnieść do albo pierwszego lotu w kosmos, albo
Pan Kleks w kosmosie
do Walentyny Tieriszkowej, albo w ogóle do wszystkich tych śmiesznych rzeczy z lat 70. czy 80. Było na przykład takie śniadanie, które nazwaliśmy Bogata wieś, biedne miasto i trzeba było się przebrać za jedno z tych, za kogoś, kto reprezentuje jedno albo drugie. Więc rzeczywiście ludzie są. Natomiast te przedmioty mają w sobie historie ludzkie i to jest najfajniejsze, że czasami je poznajemy, bo je kupujemy na przykład pod halą targową, czy od pana Szkiełko, czy mamy parę takich sekretnych miejsc, gdzie kupujemy te stare przedmioty, albo ktoś nam je daje. Podrzucają nam dwie rzeczy. Ludzie podrzucają nam owoce i warzywa pod drzwi albo gdzieś tam i mówią, i wysyłają SMS-a: Kasia, Bart, coś tam przywieźli. Te gruszki, które leżą na stole, zostały nam wczoraj podrzucone. Właśnie odebraliśmy je, ale ktoś zadzwoni, powiedział, że ma gruszki z ogrodu. Śliwki, które tam też już za chwilę będą powidłami, też są z jakiegoś ogrodu. I czasami ktoś po prostu dzwoni i mówi, no sprzątam, albo znalazłem, albo mam, albo babcia, albo ktoś tam. No i przygarniamy te przedmioty. To jest też tak, że jest nas tylko już dwójka w tym ogromnym mieszkaniu, ale w tych wszystkich szafach stoją różne bibeloty i czasami zmieniamy dekoracje. Jedne chowamy, drugie wystawiamy, przestawiamy. Trochę się nudzimy, a przedmiotów mamy dużo, więc możemy sobie trochę poprzestawiać. Na przykład już nie wolno mi zbierać karafek. Zgadnijcie dlaczego przestały się tam mieścić po prostu.
i krzeseł.
Podejrzewałam, że tych karafek może być rzeczywiście dużo, a ile?
Nie wiem.
Nie wiem, ale mam jeszcze parę skitranych. Nie mówiłam ci.
Krzeseł też nie możesz już zbierać.
A nie krzeseł też już nie wolno zbierać.
A teraz czas na moje ulubione pytanie, ponieważ bardzo mi zależało, żeby Kasia i Bart niejako mnie oprowadzili po swoim mieszkaniu. Chciałam poznać mapę tego domu, to znaczy gdzie zaczynają dzień, którymi ścieżkami chodzą, które miejsca są rzadko uczęszczane. Byłam bardzo ciekawa, co mi opowiedzą.
Znaczy, teraz nie mieszka z nami moja córka Zosia, więc kiedyś ta mapa trochę inaczej wyglądała, bo pokój, który obecnie od niedawna dostał nazwę biuro Barta, inżyniera Sudera, to jest twoje biuro.
Kancelaria.
A nie wiem, kancelaria jest trzeciej Rzeszy, ty masz biuro, bo ty jesteś inżynier z wykształcenia, no to przesady. Więc tam był pokój Zosi. Pierwotnie to była kuchnia w tym mieszkaniu. Kuchnia przeszła tutaj, czyli do największego pomieszczenia. Pierwszą rzeczą, którą...
Ale jest to też pokój gościnny.
To jest pokój gościnny. Pokój szaleństw.
Ale to ciekawy w ogóle sposób myślenia o mieszkaniu, o tym miejscu, gdzie się przebywa, żeby myśleć o nim jako o mapie. Ja bardzo lubię mapy, ale nigdy nie myślałem tak o mieszkaniu, o domu, bo my nie wyrażamy się o nim jako o mieszkanie, tylko to jest nasz dom.
Tak, to jest nasz dom, no. Nie mówiliśmy nigdy o tym domu, że to jest mieszkanie, to prawda. To jest mieszkanie, to jest takie do wynajęcia, no nie? A dom to jest dom. Więc w naszym domu mamy zwyczaje, niewątpliwie tak. Jak wstajemy, musimy zrobić dwie rzeczy. Puścić muzykę i zrobić sobie herbatę. To są dwie rzeczy, bez których właściwie nie opuszczamy tego mieszkania. Nawet bardzo, bardzo, bardzo wcześnie musimy zrobić te rzeczy. Nie jesteśmy kawoszami. Pijemy sporadycznie kawę dla towarzystwa, natomiast nie potrafimy obejść się bez herbaty. Muzyka rano jest też pewnym rytuałem, ponieważ musi to być muzyka, która jest najczęściej albo muzyką jazzową i to wybrane albumy. Najczęściej słuchamy Milesa Davisa rano, a dzisiaj był akurat Marcus Miller, nasz ukochany gitarzysta jazzowy.
Bo się spieszyliśmy.
Bo się spieszyliśmy i rzeczywiście ten rytm był trochę bardziej taki na tej gitarze był przyspieszający, bo jednak Miles Davis nas rozleniwia trochę rano. Ale czasami, szczególnie w soboty i w niedzielę, pozwalamy sobie na odrobinę szaleństwa i idą bardziej elektryczne rytmy. Czasami słuchamy elektroniki rano. Mamy też swoich ulubionych DJ-ów. Bardzo lubimy krakowskiego DJ-a, a właściwie kompozytora Daniela Dramza i mamy też jego płyty, mamy też jego muzykę w wersji winylowej, więc czasami sobie puszczamy po prostu coś na winylu. Jest to taki widok, że jak ja słyszę, że zaczyna coś grać, to wiem, że następnym obrazkiem, który zobaczę, jak tu wejdę, to Bart z Racuchem, którzy siedzą tutaj pod tym adapterem i wybierają muzykę.
Ze Spotify'a.
Więc <laughs> Spotify.
Tak, bo to jest tak, że mamy strasznie tą podłogę, tak nam się telepie, bo to są drewniane legary i jak puszczamy gramofon, to musimy po prostu siedzieć właściwie w jednym miejscu, bo bardzo igła nam przeskakuje, ale bardzo lubimy słuchać z płyt muzykę.
Musicie wiedzieć, że Kasia i Bart widzą swoje dwie knajpy z dwóch okien różnych w swoim domu, czyli z kuchni widzą jeden bar, a z sypialni widzą drugi bar. Zastanawiałam się, czy to nie jest jednak mieszkanie zbyt blisko pracy.
Bardzo to ułatwia logistykę i skraca te wszystkie takie okresy, kiedy większość ludzi spędza 45 minut w drodze do pracy, to my nie mamy tego właśnie.
A ja strasznie lubię te dźwięki, bo ja wiem jaki dźwięk znaczy co, to znaczy, co znaczy jaki dźwięk, tak?
Półtorej godziny w ciągu dnia to
Jak słyszę takie delikatne łańcuszki, to wiem, że dziewczyny rozkładają stoliki w ptaszku. Jak słyszę bardzo wcześnie rano takie charakterystyczne otwieranie drzwi, trudno mi jest powiedzieć takie jak gdyby dopchnięcie drzwi, bo naraz się nie zamykają, to wiem, że ktoś przyszedł dorobić majobez albo kimchi na zapleczu Humusi. Wiem też, słyszę, jak otwiera się okno w kuchni w Humusi, jaki ma dźwięk, więc te dźwięki, które słyszymy, powodują, że robi się takie bardzo przyjazne i bardzo nam bliskie otoczenie. I w ogóle nie mamy czegoś takiego, że po pierwsze nie mówimy na naszą pracę robota i nie chodzimy do roboty, tylko to jest nasza praca, którą bardzo lubimy. Bardzo lubimy te dźwięki, bardzo lubimy patrzeć, czy ktoś siedzi przy stoliku.
jeszcze jest zebranie pracowników kuchni u Doroty rano.
Tak, i różne są dźwięki, które towarzyszą w tym mieszkaniu, ale bardzo lubimy tu mieszkać.
Sklepik spożywczy otwiera kraty rano.
A jeszcze bardzo, bardzo, bardzo wcześnie rano, czyli gdzieś koło 4:00, od tamtej strony dochodzi do nas zapach chleba z piekarni na Majzelsa 6. Więc mamy tu taki mały, mały mikroświat i bardzo nam on odpowiada.
Miałam takie wrażenie, kiedy rozmawiałam z tą parą, z Kasią i z Bartem, że ich życie jest idealne. Nie wiem, czy takie życie istnieje, nie wiem, czy oni się z tym zgadzają, ale byłam bardzo ciekawa, co odpowiedzą na to pytanie. Czy mają życie idealne?
Nie, my tak wyglądamy wyluzowani, <laughs> ale
Są takie momenty, kiedy musimy się od tego oderwać i musimy sobie zrobić przerwę też od tego, bo nie da się mieć szczęścia 12 miesięcy w roku. <laughs> Trzeba czasem wyjechać na wakacje.
<laughs> można tego nie znieść fizycznie. Ja powiem tak, słynne powiedzenie gastro nigdy nie zasypia jest jednak powiedzeniem absolutnie prawdziwym. To wiedzą ci, którzy przede wszystkim nie są tylko właścicielami, ale po prostu pracują fizycznie na co dzień w swoich restauracjach czy w swoich barach. I my jesteśmy tą nieliczną grupą właścicieli. Mówię nieliczną, bo rzadko spotykamy ludzi, którzy fizycznie pracują w swoich restauracjach.
Najczęściej są osobami po prostu zarządzającymi. To też jest bardzo odpowiedzialna rola, ale my mamy te wszystkie role w jednym, tak? I zarządzającego, i gotującego, i robiącego humus, i robiącego zaopatrzenie. Nasze malutkie dwa bary nie mają kogoś takiego jak menadżerowie czy kierownicy zmian. Wszyscy tam mają takie same funkcje, czyli są równi. My jesteśmy osobami, które zarządzają razem z moją córką Zosią. I w związku z tym, że też tam pracujemy, czyli ja na przykład pracuję w Ptaszku, formalnie w kuchni, to znamy rzeczywiście te nasze bary tak od podszewki i tak dokładnie i czasami nawet zbyt blisko jesteśmy tych wszystkich problemów niż osoby, które w ogóle nie zaglądają do swoich restauracji, czy też nie były nigdy w kuchni albo były efemerycznie. Więc to ma swoje dobre i
Albo były i teraz już się boją wejść.
to ma swoje dobre i złe strony. Czyli mieszkanie
Czy mogę prosić o podanie tego wysokiego dzbanka, takiego...
takiego, to ma swoje dobre i złe strony. Z jednej strony jesteś tak blisko, że już bliżej nie możesz być swojego miejsca pracy, a z drugiej strony czasami nie chcesz być aż tak blisko, tak? Bo to też powoduje, że wszyscy, którzy, znaczy, że świadomość tego, że jesteśmy tak blisko, powoduje czasami, że jesteśmy bardzo często wzywani, jak się coś dzieje, tak natychmiast, prawda? Czy Bart mógłby zejść, bo coś nam się zepsuło? Czy mogłabyś coś tam i tak dalej. Normalnie podejrzewam, że pracownicy sobie 45 razy wcześniej zadają pytanie, czy musi dzwonić do swojego przełożonego, zanim go sprowadzi, a my z tym po prostu nie mamy żadnego problemu, jak jesteśmy na miejscu. Ale bardzo często, kiedy tylko możemy, uciekamy chociażby na jeden wieczór gdziekolwiek indziej, żeby jednak obudzić się trochę w innej rzeczywistości. Od jakiegoś czasu mamy to szczęście, że opiekujemy się ogrodem i domkiem w Lanckoronie, więc nawet jesteśmy w stanie wyjechać o 18:00 po to tylko, żeby tam posiedzieć na tarasie i wrócić na następny dzień. Więc to nie jest takie bajkowe, jak się wydaje.
Ja mówiłem o takich dłuższych wyjazdach.
<laughs> To nie jest takie bajkowe, ale sami wybraliśmy to.
I to chyba spodobało mi się najbardziej. Oni to życie wybrali, oni je trochę zaprojektowali. Oni wiedzieli, jak to życie ma wyglądać.
No, oglądaliśmy się filmów i myśleliśmy, że to będzie fajne.
Nie, nie, to żartujesz bardzo oczywiście. Nie, to wszystko przez Bartka w gruncie rzeczy, dlatego że wymyślił sobie podróż do Afryki i że spędzi tam jakiś czas i będzie rozdawał tam i grał w piłkę nożną z dziećmi. I jak jechał na tę wyprawę w 2012 roku, to nie powiedział mi, że w związku z tym, że szef jednak ostatecznie Nie zaakceptował jego wyjazdu na tak długo, tylko go po prostu wywalił z pracy <laughs> przed wyjazdem. Więc jadąc tam na te 3 miesiące, które przedłużyły się do 4, wiedział już, że jak wróci, to będzie musiał sobie poszukać innej pracy, o czym mnie uprzejmie nie zawiadomił, żeby nie robić mi przykrości, bo to było już po Bożym Narodzeniu, a przed Sylwestrem, więc zostawił mnie w takiej błogiej nieświadomości, że wyjeżdża i nie ma pracy. I jak wrócił po 4 miesiącach, no to do tej pory tego nie wiem, chociaż on to opowiada za każdym razem od 8 lat. Do tej pory nie wiem, jak to się stało, że zaczął robić humus i że mamy ten biznes humusowy, ponieważ no, Bart nie umie gotować i kompletnie nie zna się na gotowaniu, długości gotowania jajek, pieczeniu, co do czego się używa i w ogóle. Jest w stanie pedantycznie odtworzyć przepis z jakiejś książki, bo jest magistrem inżynierem, więc dla niego cyrkiel i oko jest najważniejszy. Ale w każdym razie tak, no tak to było, że po prostu przyszedł i powiedział, że przyjechał <laughs> właściwie z tej Afryki po 4 miesiącach i postawił jakieś takie pudełko humusu, ponieważ wracali przez Izrael, bo zamknęli granicę z Syrią wtedy. No i postawił ten humus i powiedział, straciłem pracę, będę robił humus. To było zdanie podrzędnie złożone i tak to wyszło.
Wtedy sobie pomyślałam, że to chyba było najpiękniejsze zdanie, jakie mogło wtedy paść.
No szczerze mówiąc, rzadko kiedy, ale odjęło mi mowę, no więc myślałam dobrze, ale na wszelki wypadek zachowałam jeszcze mój etat na Uniwersytecie Jagiellońskim jeszcze przez rok, bo myślałam sobie, na pewno nic się nie uda, to jest niemożliwe, żebyśmy...
Ale Kasia zobaczyła, że to jest takie fajne, że potem rzuciła tą pracę.
No, nie było to aż tak bajkowe. To było tak, że po pierwsze już miałam dość, ponieważ cały ten biznes dział się w tym pomieszczeniu. Znaczy, tu Bart gotował tą swoją cieciorkę, tutaj robił ten humus, a ja przychodziłam z pracy i już na schodach tam na dole czułam ten zapach, nazwijmy to, gotowanej cieciorki, a potem przyłazili ludzie, dzwonili do nas nawet o 22 i mówili przez domofon, dzień dobry, a właśnie dobry wieczór, jest jeszcze jakiś humus? <laughs> I ja myślałam sobie, nie dam rady. I po roku powiedziałam, koniec, musimy znaleźć...
Ale to czułaś tylko wtedy, jak wylądowała na suficie, bo wybuchł szybkowar.
O Boże. Tak, no więc szybkowary czasami się rozszczelniały i mieliśmy takie gejzery cieciorkowe, które lądowały na suficie.
Jest taka marka hiszpańskich szybkowarów, których wybuchy można znaleźć w internecie.
To jest spektakularne i trudne do usunięcia.
Zastanawiałam się też, czy oprócz tych wybuchających szybkowarów, to czy w tym mieszkaniu są jakieś takie miejsca albo przedmioty, które świadczą o tym, że Kasia i Bart zajmują się kuchnią na przykład. Czy możemy, kiedy wchodzimy do tego mieszkania, poczuć od razu, z kim mamy do czynienia, czym zajmują się ci ludzie?
No ja myślę, że nikt nie ma kuchni, która ma 37 metrów kwadratowych, halo. <laughs> Czy ktoś ma taką kuchnię jak ja? Ja mam największą kuchnię po prostu chyba ze wszystkich moich znajomych, których znam.
Ale tą kuchnię miałaś wcześniej, zanim się tym zajęliśmy, więc to nie jest efekt naszej pracy.
Nie w tym jest rzecz, tylko pytanie, Dążę do tego, że jak ktoś tu wchodzi pierwszy raz, to nie musi się zastanawiać, co robią właściciele, bo jest w kuchni takiej ogromnej. To ma 37 metrów kwadratowych.
Nie, mi się wydaje, że w tym momencie właśnie nasza praca jest widoczna tylko przez to, że są tutaj laptopy otwarte, a kuchnia jest na dole.
Nie ma tu żadnych laptopów. Ja nie wiem, jak to jest, ale wszyscy wiedzą, co robimy. <laughs> Oprócz tego, że robimy też festiwal kulinarny Najedzeni Fest i pikniki krakowskie. Oprócz tego, że bardzo się angażujemy w różne rzeczy, które są związane jednak z kulinariami i z tym też ostatnio, jak ludzi trochę nakłonić do tego, żeby chociaż częściowo zrezygnowali z produktów zwierzęcych, odzwierzęcych, a zaczęli jeść bardziej roślinnie. Bardzo nam jest to bliskie sercu, a myślę, że też to, że mimo wszystko w tej kuchni jest tyle starych przedmiotów, które są związane z pracą w kuchni, albo są jednak, tak jak, nie wiem, naczynia, stare otwieracze do konserw, czy na przykład taka wspaniała rzecz, która tam jest czerwona, to jest pojemnik, opakowanie <laughs> na jajka, na więcej, na dużo, na 30 jajek, które ostatnio wzięliśmy, ponieważ kupujemy jajka o tak zwanej baby, więc wzięliśmy tą wspaniałą rzecz ze sobą z lat 70.
Opakowanie na małe jajka. 30.
i okazało się, że wszystkie jajka są za duże. I w związku z tym stanowi to w dalszym ciągu wystrój tej kuchni.
Naprawdę, jak wchodzi się do tego mieszkania, to ma się wrażenie, że tutaj nic, nic, absolutnie nic nie jest przypadkowe.
Nieprzypadkowa jest kolorystyka, ale to właśnie co powiedziałam wcześniej, a co chciałabym jeszcze powiedzieć, że ja teraz się na tym złapałam, jak o to zapytałaś, że rzeczywiście, że właściwie nasze kolekcje dotyczą w dużej części przedmiotów w kuchni, czyli właśnie kubków, czy talerzy, czy filiżanek, czy dzbanków, czy nawet jak jest popielniczka, to i tak u nas jest wykorzystywana jako miseczka, czy garnki, czy te emaliowane wszystkie rzeczy, to fakt. A do tego no, lampy, które też bardzo lubimy, czy krzesła, których już nie wolno mi zbierać.
Samochody, motocykle, rowery. Kolekcjonujemy parę rzeczy.
Tak, mamy Lambrettę z 1954 roku na chodzie, nasz piękny skuter. No nie stoi tu akurat.
Mamy też piękną kolekcję miodów.
Tak, bo bardzo lubimy miody. To tylko część naszej kolekcji. Ostatnio doliczyliśmy się 11 rowerów w naszym życiu, które mamy i udało się sprzedać 3. Więc w dalszym ciągu mamy dużo rowerów. I wszystkie są stare.
Mówię Kasia Pilitowska i myślę też festiwal. Festiwal Najedzeni Fest.
Bardzo specyficzny czas, w którym można poznać wytwórców naszego ulubionego jedzenia. To w pewnym sensie skraca dystans między tą osobą, która kupuje jedzenie, a tą, która go wytwarza. I Kasia teraz opowie o tym trochę więcej.
Na pewno to, co powiedziałaś pierwsze, czyli to, że to jest po pierwsze skracanie tego dystansu między kimś, kto gotuje, produkuje, a między tym, kto to po prostu je, po prostu je, bo wcześniej czy później to zje, nawet jak kupi to w słoiku. Myśmy byli pozbawieni takiego kontaktu z takimi ludźmi, ponieważ lata jeszcze takie niedawne, może nie, no, późne 90. i początek tego wieku przyzwyczaiły nas do tego, że sklepy wielkopowierzchniowe są takim rajem dla nas, tak? Przychodzimy i mamy wszystko, tak? Wszystko możemy tam też zrobić. Potem powstały te galerie molochy, gdzie można równocześnie oddać do wyprania garnitur, wyprasować sobie spódnicę, wszyć zamek i tak dalej, i tak dalej. I wydawało nam się to rzeczywiście super, że nie tracimy czasu, tylko jedziemy i wszystko mamy. I ta naturalna więź z producentem, czy z osobą, która gotuje, którą mamy wyniesioną z domu, tak? Bo widzieliśmy mamę, czy babcię, czy koleżankę, czy kolegę, którzy gotowali i potem myśmy to jedli, to było dla nas zupełnie naturalne. A potem się nagle tego pozbyliśmy, no, nagle to wymazaliśmy. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, dotarło do nas bardzo dużo rzeczy z różnych kręgów kulturowych do jedzenia, tak? Pojawiła się w naszym życiu Azja, której wcześniej nie było, tak? Oszaleliśmy 7 lat temu, czy mniej więcej dekadę temu, nagle pojawiło się sushi. Wtedy wszyscy wow, sushi, prawda? Potem ta kuchnia bliskowschodnia. O tyle, o ile może części bardzo niewielkiej społeczeństwa to nie onieśmiela jedzenie pałęczkami, czy paluchami, czy wylizywaniem chlebem czegoś tam. O tyle dla wielu osób stanowi to pewną przeszkodę i pobyt w restauracjach czy w kawiarniach jest dla nich stresujący i zawsze sobie potem myślą, no dobrze, jak to nie będzie mi smakowało, a wydam na to stówę i tak dalej. Taki festiwal nie tylko powinien skracać ten dystans między ludźmi, którzy jedzą, a między tym, którzy to produkują czy gotują, pokazywać tych ludzi, że to nie jest już jakiś kucharz ukryty w piwnicy albo na zapleczu, albo gdzieś tam gotujący, tylko to jest Kasia, to jest Bart, to jest Zosia. Każdy z nas przeszedł jakąś taką drogę życiową, większość z nas nie jest wykwalifikowanymi kucharzami, ale też są tacy profesjonaliści. A z drugiej strony, żeby ci ludzie w jednym miejscu mogli skosztować mnóstwa rzeczy, których nigdy nie jedli, nie kosztowali i właściwie w większości przypadków nie muszą za to płacić, żeby to skosztować. W sensie, żeby były te takie małe, małe degustacje. I mogą zadać te wszystkie niewygodne pytania, które Nigdy im by nie przeszły przez usta, gdyby byli na przykład, nie wiem, w takim Wierzynku na przykład, albo w jakiejś takiej, nie wiem, wielkiej restauracji wspaniałej. A tutaj ten kucharz, który stał, potrafił odpowiedzieć przed tobą, potrafił odpowiedzieć na wszystkie twoje pytania, potrafił zachęcić cię do skosztowania. I ty nie wychodziłaś z tego festiwalu z poczuciem, że no, <laughs> przepadły pieniądze, tylko z poczuciem tego, że nie dość, że poznałaś fajnych ludzi, to jeszcze, że posiadłaś jakąś taką wiedzę tajemną, której do tej pory nikt ci nie przekazał, bo też nie było komu jej przekazywać, tak? Więc ten festiwal stał się takim nie tylko świętem jedzenia, ale spotkaniem ludzi, ludzi z ludźmi, różnych ludzi z różnymi ludźmi i międzypokoleniowym festiwalem, czyli przychodzili tam ludzie bardzo młodzi. Na początku tych ludzi bardzo, bardzo młodych było bardzo, bardzo dużo, ponieważ to było taka pierwsza impreza kulinarna w Krakowie, która pokazywała tyle aż restauracji czy tam barów. A potem zaczęli przychodzić z rodzicami, z dziećmi i stało się to takie bardziej trochę rodzinne święto jedzenia. Do tego w międzyczasie doszły degustacje, warsztaty kulinarne. No i był taki moment, w którym przez 2 lata pokazywałyśmy też dokumenty kulinarne, bo do tego wszystkiego zawsze chciałyśmy dorzucić tę cegiełkę edukacyjną.
Dobre życie, fajna praca, otaczanie się ciekawymi ludźmi, cały czas nowe projekty, nowe pomysły. To są właśnie Kasia Pilitowska i Bart Suder. Dziękuję Wam bardzo, a my słyszymy się w następnym odcinku podcastu Na Miejscu.